Dostaliśmy cynk, że ktoś gdzieś coś tam uprzątnął. Napisał nam w komentarzu, że jest piwnica wyprzątnięta i dużo skarbów jest. No to jedziemy jak te Złombusters. <laughs> Powinniśmy sobie tak naklejki zrobić. Że idziemy, może jeszcze coś zostało fajnego. Sorry krzesło, musisz poczekać, mamy robotę. Szpadać będzie. Co?
Torby nie ma.
Znaczy, trzeba torbę, jak tam tyle tego. No dobra, to weź.
No weźmy chociaż jedną torbę, co no? Do czego spakujesz, jak znajdziesz co?
No dobra. Jak znajdę, to podjadę autem. Taki miałem zamiar. Przejść najpierw na szpiegowanie, zresztą zaraz będzie lać.
Policja tam jest. Może tam jest gdzieś Suchy land.
O. Może.
Tu jest Poczta Polska, ale na mapie jej nie ma.
Eee, no tak. Jest numer dwadzieścia jeden.
Ja jej na mapie nie widziałam. Trzydziestka.
Okej.
Poniszczone już, ale są.
Dobra. Zakładam, że to to. Co nieco mamy. Płyta młynek.
O, komputerowe.
Komputerowa. Dobra. Bieremy.
Torba nie zabitej widzę,
O, ładny.
Ładne, ale zepsute, wszystko poniszczone.
Będzie nas słom pewnie do wzięcia. No, przepatrzę kosze w tym czasie. Panie, skrzynka na narzędzia. Metalowa. Zasrana.
Jaka?
Zasrana, dosłownie.
Mhm.
Gołębie ją, ale jest y, cała metalowa.
Dobra.
Patrz.
Aha.
Ej, ciężka.
No widzę, no.
Można ją będzie wziąć na wierzch. Oho. Czy tam jest zasilacz? Mamy łapkę, co nie?
Mamy.
Po raz pierwszy w końcu ją mamy. Okej, odpalę lampkę.
Jest więcej jakichś takich dziwacznych rzeczy, patrz. Nie, to puste.
Puste.
Tu jest jakaś pompka, ale to plastikowe.
Plastikowa. Jest torba, w której nic chyba nie ma sensownego. Kawał gumy. O, widzę głośnik. Hmm.
Tam jest w ogóle torba tak naprawdę, tam, bo to może być...
O, patrz. Młynek widzę jakiś. Po, o, o, daj ją w tył. Klapę.
Nie da się.
Aha, cholera.
No. No.
Co tu jeszcze jest? Wtyczka U S B to nie.
Też jakaś tam obudowa była. Głośnik. Daj mi tą obudowę. Jak możesz, bo,
Mogę. Okej, to, to już sięgnę ręką.
bo tu jest w ogóle głośnik.
Mhm.
Tak, z brakiem tej obudowy także.
Mhm.
Możesz tu spróbować podjechać samochodem za chwilę.
Widzę wtyczkę z kablem eurozłącza. Wtyczki też skupują.
To śliskie.
Plastik?
Chyba tak, tak, plastik, no.
Plastik to z powrotem. O, łapka mi się zgięła.
No. Dobra.
No i okej.
To chyba wszystko na razie. Tam patrzyłem, to są pod spodem tylko śmieci.
Tak? Dobra. To ja zerknę w pozostałe plastiki. Yy, te rzeczy tu, bo może jeszcze coś będzie. Yy. Tu zobacz, jest potłuczone. Aj, potłuczone szkło, ale może z tego coś wyciągnie się jeszcze. Już pokręciołko. Z... O, wtyczki dobra, pójdą.
Wziąłem tą torbę, wyjąłem z niej to, co jest tam, a resztę by trzeba było, że tak się wyrażę.
Mhm. Lampa.
Patrz, to jest z wyświetlaczem od Opla Omegi. To jest wyświetlacz.
Uuu, nie miałem omegi.
Miałeś Omegę, ale...
No, yy, znaczy tak jak takiej.
Ale to jest wyświetlacz L C D.
Mhm.
Yy, musisz podjechać, bo ja niestety... To jest sokowirówka.
Mhm. Dobra, to ja idę po autko.
No, idź po auto.
I podjadę tutaj. Właśnie zaczęło padać. A chmura ładnie wygląda. Wejdzie to tak bez... Panel wezmę od razu do środka włożę.
No weź do środka.
Jedź, patrz. Chodź tu, panie panelu. Dobra.
Tu nic nie ma. Jeszcze. Yy, tu też nic. No, skrzynka nie ma ucha, torba.
No. Teraz to uciąć, no. Ja wejść tutaj, ale taki kurwa siedzi.
Aha. Wieża. O.
Wieża i głośnik został.
I ta skrzynka jak się da. Czy nie bierzemy skrzynki?
Nie brałbym te jakieś choroby na tej, te, z tej odchodów gołębich, nie?
No, dobra. Ale naszą łapkę trzeba zebrać.
To była obudowa od tego, wiesz?
Tak? Aha.
To co, z, z, idziemy gdzieś jeszcze, czy...
Możemy przejść, może nie będzie padać mocno.
Bo tutaj pozostawialiśmy ludziom garaże jakieś.
Aha. No, nie powinienem tu stać.
To zawracamy gdzieś indziej, stajemy? Może gdzieś tam? W sensie, no wiesz, nie? Gdzieś indziej staniemy, może po drugiej stronie tego, czy coś.
No.
Tak, czy nie?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, kawałek zobacz. Możemy podjechać kawałek, zobaczymy, czy gdzieś się stanie. Wzdłuż tej ulicy.
Zajrzymy.
Przy okazji, jak jesteśmy, to się przejdziemy, ale sieje deszczem, cholera.
Przepraszam.
Uważaj, bo monetyzację mi teraz wyłączą, jak będzie za dużo w pierwszych chwilach filmów. Pierwsze trzydzieści sekund jest najważniejsze.
Wytniesz.
Nie chce mi się, wiesz ile to roboty później.
Spikasz. Albo motylom nogę wklei.
Roboty, najlepiej od razu, żeby było jak najmniej.
Motylom nogę wklei. Ale syf.
Ja cię kręcę.
Tu są te osłony od głośników, patrz.
Aha.
Tu to są głośniki.
Są? Został nisko, wysokotonówka?
Tak. Z dwóch stron.
No to dawaj śrubokręt i wyskubujemy go.
A mam?
<laughs> Aha, nie wiem.
No.
Przygotowałeś się?
Nie wiem. Miałem przynajmniej, to nie wiem, czy mam. Cholera, chyba nie mam. Kurde, wyjąłem? Mam.
Dobra, jest. Na dwóch śrubach się tylko trzyma.
Szkoda, że nie wziąłem sobie tego amerykańskiego z flagą, nie?
Mhm. Mhm.
On by był o wiele lepszy. Mm, to taka piz-, piździawka, można powiedzieć.
No jest, o!
Pytanie, czy nie jest zalana ta piździawka.
Pewnie jest. Jeszcze jest drugi. Pewnie jest, bo to już stoi raczej długo. Jeszcze deszczem w górę. Znaczy w stronę deszczu.
Kurde mol! Ostatnio wszystko się na mnie rzuca i się wraca.
Zobaczmy, co tu ciekawego. Przestało paprać. Ale tu po...
Będą takie tylko deszcze prze-, przechodnie, podejrzewam i tyle.
Tak, tak, tak. Są kamiory.
No patrz, nie mogę sobie dać rady z tą ostatnią śrubką. Jest jakaś taka...
Ostatnie zawsze sprawiają problem.
Mm, tu też jest z tym.
Mhm.
Tylko on jest chyba urwany.
Ten jest już zepsuty, urwany, ale to stąd pewnie.
No.
Filtr nisko, niskich tonów, kondensator. Jest to drut aluminiowy.
Już nie ma.
Nie, to nie aluminiowy, to jest ten. Grzejny pewnie. Dobra, nie chce mi się go wywiązywać, idziemy dalej.
Patrz, ile tutaj jest samochodów wypełnionych różnymi rzeczami.
Palety najczęściej mają.
I pełne złomu w ogóle. Samochody pełne złomu.
Jeszcze na starych blachach.
Mhm. Palety, palety, palety.
Ale siwo, za, ale będzie lać zaraz, patrz.
No widzę, no i mam coś, coś, coś mu-, muszę zrobić?
No i tak, uciec pod drzewo musimy.
Albo pod jakąś klatkę dawaj schować.
No, bo GoPro w tej obudowie nie jest wodoszczelne. No, ty nie byłem tu nigdy.
Uważaj na tak.
O, wróbel.
I ten tu też pada, jakby co.
A, boisko po środku, góreczka. Fajnie.
Już chyba nie pada, czy pada jeszcze? Jeszcze trochę pada.
Jeszcze trochę. Już jakby mniej.
Ale jestem mokry, kuźwa.
Posiało przy... O kurde, faktycznie, ty moment.
No zobacz, jak, jakbyśmy wzięli prysznic normalnie.
No. Moment tak siało strasznie. GoPro muszę przetrzeć. Dobra.
No nie wiem, czy to nie trzeba będzie spieprzać do domu.
Chyba tak trzeba będzie, kurde, robić, jak taka pogoda.
Blacha, ale nie, to papier, dobra.
To papier srebrny. O, plecak.
W całkiem dobrym, w całkiem dobrym stanie. A w plecaku jeszcze jeden plecak, jeszcze jeden i nic więcej nie ma. O! Ale to są na zmieszane. Tutaj mają zielone na zmieszane.
Ale tu nie ma nic.
No, dobra.
Plecak zostawiasz?
No, może ktoś weźmie. Jest w dobrym stanie, a w środku jest jeszcze... Są dwa plecaki jeszcze.
Samochód. Kurwa, ty zobacz, ile tu jest. Ja widziałem tam poloneza i tu widzę też poloneza. Zobacz. Tam jest. Za, samocho- za samochodami wystaje tył. No nie widzisz. Tam, zobacz.
A, tam, dobra, dobra.
Pokazuję ci.
Teraz widzę.
Wieża, ta co znaleźliśmy, nie miała potencjometru.
W ogóle zielone są do wszystkiego. Tam zielone było do zmieszanych, a tu zielone są do tworzyw.
Roleta.
Mhm. Ale szmaciana, ale wali z tego.
No.
Z tworzyw wali. To, to, to są... Ten jest na papier, a ten...
I ten też jest na tworzywa.
Ale ten jest już hybrydą. Czarny z niebieskim, a ma plastiki.
No, hybryda dosłownie.
Kurczę. Czy tu już psy dupami szczekają chyba. A ten... A Alba kosze już kompletuje z odpadów. <laughs>
Tam jeszcze są kosze, wiesz, możemy tu kawałek przejść i wrócić.
Mhm. Mhm.
Żeby niedaleko iść. Co ty na to?
Dobra.
Chce ci się?
Mhm.
Tu drzewo urwało gałąź.
A to są bardzo kruche gałęzie tej wierzby płaczące. Bardzo łamliwe. Łatwo się łamią.
Jak już tu jesteśmy, to nie daruję sobie, żeby nie przejść, zobaczyć co, gdzie.
Zawsze chciałeś tu być.
Zawsze chciałem tu przejść.
Wieść niesie, że tu ludzie wyrzucają laptopy, złoto i platynę do koszy, tak?
No. No wiesz, no zawsze może coś będzie gdzieś stać, nie?
Na razie jest biednie.
Na razie jest biednie, no ale cały bagażnik jest złom.
Mhm.
To nie jest tak jak po drodze u nas, że we wnękach coś może być. Tak dziwnie jest jakoś, nie? Pod tym względem.
Tak, są wnęki, ale tam coś, motor chyba stoi.
Motor na wnęki.
No.
Kozanowska sto pięć. O. Geely.
Aha. No.
Chiński ten, Opel Astra.
Aha.
Dużo tu przyczep kempingowych mają ludzie na parkingu.
To są nic śmieci.
Śmieci to. Nie wiem, tu przechodzimy tak, czy tam jeszcze idziemy do tamtego ostatniego zobaczyć.
Jeszcze pójdziemy do tamtego.
Patrz, przyczepa kempingowa.
Mhm.
Tam druga przyczepa kempingowa. Nie, a tam jest kontener.
Tak.
Tam, widzisz?
A jest, daleko trochę. I zielony, a meble już w nim są. No to idziemy do kontenera.
To idziemy zobaczyć do kontenera.
Kontener, kontener, kontener. Ale duże rzeczy powpadały tutaj. Więc nie?
No. Jakiś materac?
Yy, plakat chyba, wiesz? Tak jakby z baner reklamowy. Same meble. Ale dosyć takie niektóre ciekawe.
No, meble są.
Nie same meble, bo drukarka jest.
O.
Ale leciutka. O panie. Lexmark. Lesmark. Francuski glut. Lesmark.
Fajne to to jest z szybą, ale tego tu nie da się wyjąć.
No, no. Wyjąć się da, ale zabrać się.
Nie da się zabrać.
No. Trzepak, rzadki widok. O, ktoś jeszcze trzepie dywany.
To są jakieś kosze.
Wybierane, kurczę.
Płyty C D, tu zobacz.
Dużo to bieremy.
Nie, kilka sztuk tylko. Ale musiałbyś mi potrzymać pokrywę.
Dobra. Kilka sztuk, ale niemiecki Lern mit, as, mit uns, tak?
Mhm.
A kilka płyt jest.
To jest jakieś metalowe coś.
Stal bądź mosiądz. O, jeszcze jest jedna.
Płyta?
No, tutaj. O, dwie nawet, dobra. No i chyba tyle.
Poczekaj chwilę. Oj, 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 oj.
Uff.
To jest z tego.
Oko, sałatka. To jest sos yy, czosnkowy.
No. Tu są jakieś książki tylko. Co tam jest? Farby i jakiś dywan.
Okej.
Tu jest zamknięte, a są złomy. Widzisz?
Okay. Kurde, molek.
No. A są złomy. Głośniki nawet tam są. I garnki, patrz.
Aha.
No, widzisz?
No to ch- ktoś to zamknął, można by... A czekaj. Aha, dobra. No to ja ciąg w bok przesuwałem, a to się odsuwa.
Nie, to jest
No trudno.
zamknięte.
A, wpuśćcie nas do śmietnika.
Gdzieś wracamy chyba, nie?
Chyba tak.
Bo się za chwilę tu zgubimy.
No.
Wszystkie te budynki takie same.
Jeszcze papier.
Chyba nie ma.
Papier, kamień, nożyce. To jest ten papier. Czyli sortowanie tu jest ok. Mm.
Miesiańsko różne.
W papierze chociaż papier. O, nic.
No to nie wiem, czekaj, bo ktoś też mówi się do drugiej strony.
Mówiłem tamtędy naokoło przejść, zobaczyć, czy to jest tablica taka na, na kredę.
No to ja nie wiem. No to może jakiś bar gdzieś jest, bo postawili, nie?
No. Też mi się tak wydaje, że to nie jest wyrzucone. To nie jest pod śmietnikiem. A nie full metal.
Może to się da wykręcić.
Oparcie odkręcić. Co nie? O, się...
O Jezu, coś ty nie pójdzie.
Tym się nie da. A, czekaj, idzie.
A nie poszło.
Oparcie niepotrzebne. Cała jest metalowa. Z dziesięć kilo waży.
O Jezus, to co to, to, to jest? To kurwa nie pójdzie.
Nie idzie. Śrubokręt nie taki.
No nie, zobacz, łamie się.
Aha, no to bierzemy całe. Weź torbę, a ja wezmę krzesło.
Gdzie to krzesło weźmiemy?
O, ła, wbiło się.
Gdzie to krzesło weźmiemy? Gdzie to krzesło weźmiemy?
Na razie tutaj, jak będziemy mieli auto, to się na parking zawiezie.
Ale ja bym to wziął do piwnicy, kuźwa, weź, a nie do domu.
No tak miałem na myśli piwnicę, no ale nie mamy klucza w piwnicy.
No nie mamy.